Siema, siema wszystkim. Tu ja, Murawek, dzisiaj jestem pojebany i kurwa lecę wszystko, na co mi się podoba. Prawda? Ty to nagrywasz?
Tak.
No i zajebiście, mam wstęp. Siema!
Oho.
Kurwa! Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków, tych wcześniejszych z właśnie budowy tej hopy, która była na końcu. No, z nią było kilka problemów. W tym momencie jeszcze poszerzamy wybicie i będziemy powiększać wybicie. No, jutro wstawię shortsa po prostu pokazującego, jak to wygląda na chwilę obecną. Więc zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, a ja lecę. Na razie.